Tu mamy taką wiertarkę z targu rupieci. Szrot. Tak to jest, jak się kupuje na targu rupieci. No, kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a potem dzieją się z tym różne rzeczy, na przykład z tą. Powiedzmy. O, ale już o. O co chodzi? Trzymam, trzymam to, przerywa. E, wydaje mi się, że udało mi się dojść, e, o co w tym szrocie chodzi. To chyba nigdy nie było otwierane. Jak otworzymy, to się od razu, od razu przestraszymy. Bo, aha, ja nie wykręciłem jednej śrubki po to, żeby właśnie e, można było tym. Oczywiście najpierw należy wyłączyć. Ja raz zrobiłem tak, że nie wyłączyłem i prąd mnie pokopał, więc już mam to za sobą. E, to no, zawsze to coś takiego uczy. Nie zabija, ale nie jest przyjemne. Więc na razie to na śrubkę jedną skręciłem, żeby było jako tako. Natomiast w środku, o, otworzymy to sobie. No i wygląda to oczywiście strasznie. Robota jest tragiczna. To jest chyba jednorazówka w ogóle. Widzimy, te połączenia są, nie wiem, w ogóle nie ma żadnych złączek, tylko jakby tak bezpośrednio to jest lutowane. Minimum w ogóle jakiegokolwiek wkładu i materiału, byleby, byleby to było. I ja to w ogóle te przewody poukładałem, bo to jak to otwarłem, to oczywiście wszystko wyleciało z środka. I później miałem problem, jak to z powrotem włożyć. No i tak. Mamy tutaj dawcę mamy. Zobaczymy, czy to będzie widać dawcę. No, widać dawcę. No, przekręcimy sobie. Tak. E... Aha. Smar, brud, wszystko co może być. Było to używane. Natomiast to wygląda, że nie było używane. E... Ale w pewnym momencie przestało działać. Po prostu się wyłączyło, nie wiem dlaczego. Bo to wszystko niby jest ok, te, te, te przełączniki, to wszystko było włożone. E... Ale po prostu nie wiem, no, przełącznik się zepsuł. E... I to są, to są te chyba najgorsze wiertarki, to są te jakieś no coś tam. Takie wiertarki nawet w środku wyglądają dobrze, natomiast nagle coś przestaje działać i jest koniec. I co z tego, że ładnie wygląda, jak, jak nie działa. Zatem to też robocizna jest też w podobnym stylu jak ta. Też wszystko tak byle jak połączone.
Nic, nic ciekawego, ta trochę jest jakby minimalnie lepiej zrobiona, bo tu nawet nie ma tutaj takiej osłony na kabli, na kable, a tu jest, nie? Coś takiego. No to wypada. Więc no, no i to wszystko z targu rupieci, tak na takie wiertarki możemy sobie kupić za dwadzieścia pięć złotych na ryzyk fizyk i będzie albo sprawna, albo niesprawna. Oczywiście sprzedawcy zapewniają nas, że, że jest sprawna i chodzi. Oczywiście tak, tak jak ta, na chodzie, tak. Tylko na chodzie, ale e, jakim chodzie, to jest, to jest pytanie. Więc stwierdziłem po prostu, że skoro ta działa, tylko ma jakiś problem z przerywaniem, a ta w ogóle nie działa, e, może tutaj jest po prostu ten przełącznik popsuty. No, albo gdzieś coś z kablem się stało, nie wiem. Nie jestem takim fachowcem, żeby to, to się bawić. Dlatego stwierdziłem, że po prostu z dwóch wiertarek zrobię sobie jedną. E, no i te kable ja tutaj oczywiście poukładałem, bo to też wylatywało, wszystko się rozsypało. Um, mamy tutaj tą osłonkę. E, I mamy tutaj, nie wiem jak to się nazywa, to są chyba szczotki węglowe. Jakoś tam to się nazywa, to co wchodzi tu. E, problem jest zawsze z wyjmowaniem takich rzeczy. Dobra. Już jak się wyjmie, to potem wylatuje, wyskakuje na nie wiadomo gdzie leci. O, no tak jak to poleciało. No właśnie, to był problem. Problem był taki, że to po prostu ta szczotka węglowa, czy jakkolwiek się to nazywa, pękło. Prawdopodobnie to jest przyczyną tego, że to przerywa i wyłącza się w najmniej, najmniej oczekiwanym momencie. I tu mamy dawcę. No poza tym w ogóle... Aha. No ta jeszcze ma sprężynkę, na sprężynce ma takie coś. To taką, nie wiem, styczkę, czy jak to, nie wiem jak to nazwać. Natomiast na tej drugiej sprężynce, o ile pamiętam, już tego nie było. Teraz zobaczymy sobie, jak wygląda to drugie. Wygląda jak wygląda. O. Lipa. Ogólnie. No właśnie, nie ma. Nawet nie ma tego, tej blaszki takiej yy, złotawej. Jest chyba z mosiądzu. Nie wiem, nie wiem z czego. Yy, I po prostu stwierdziłem, że wymienię te, te elementy. Ciekawe, czy w ogóle to będzie pasowało. To jest, to jest najbardziej... To jest, naj, to, to, to jest interesujące. Więc yy, próbujemy.
Ciekawe, że to w ogóle nie chce jakby wychodzić. Może to jest na stałe już tak wrzucone i, i trudno, i nie, niewymienne. Chyba tak. E. No ale to jest niepodobne do tego, więc... A ten, ten element jest y, pośrednio podobny. Hm. I to chyba nam się nie uda. Myślałem, że będzie za łatwo, ale nie będzie łatwo. Bo to jest po prostu większe, a to jest mniejsze. I potrzeba nam taki śmieszny mały przedmiot. Czyli trzeba by to obcinać szlifierką, bawić się, kombinować. Szczerze powiedziawszy, nie za bardzo mi się nawet chce to robić. Jest to możliwe. No może pobawię się tą wiertarką w tej wersji takiej y, przerywającej. A potem kupię sobie kolejnego szrota za kolejne dwadzieścia pięć złotych. I może w końcu <laughs> uda mi się uzbierać na sprawną wiertarkę. Z, jak złożę z odpowiedniej ilości szrotów coś, coś normalnego. <laughs> Problem jest, że nawet jak się kupi w sklepie, to nie ma gwarancji, że, że wiertarka będzie w porządku. Bo możemy kupić dobrą wiertarkę w miarę. A zaraz coś pokażę. To jest głowica. To jest głowica chyba już nierozkręcalna, bo trzeba ją wsadzić w imadło, żeby ją rozkręcić. Ktoś, idiota jakiś, wymyślił taki patent na gumę zamiast na normalny kluczyk. I ostrzegam wszystkie osoby, które chcą coś takiego kupić, żeby się nie nacięły tak jak ja, laik w temacie wiertarek. Że jak się coś takiego kupi i na przykład zaczniemy wiercić i nagle coś tamtego zakleszczy się, czyli jakby się dociśnie podczas wiercenia, to potem już się tego nie rozkręci prawie, że nie ma takiej możliwości. Ja nie wiem, ja próbowałem to w imadle, nie udało mi się, chyba nie wiem jakiej olbrzymiej siły trzeba byłoby użyć, żeby to rozkręcić. Próbowałem to też rozkręcić silnikiem, czyli po prostu wkręcić w imadło i spróbować, żeby sam silnik jakby odkręcił mi to z wiertarki. Ale to też nie wyszło, tylko poszedł dym z wiertarki. Więc już nie próbowałem dalej, żeby jej nie spalić całkiem. Taka zabawa z takim sprzętem. No, ale jakiś fachowiec, amator zawsze by coś z tego mógł sobie zbudować. Nie wiem, tu są dwa silniki elektryczne, zawsze to na części jest przydatne.
I, i nici z dzisiejszego, z dzisiejszej zabawy w ten, w swapa tych szczotek, bo, bo okazało się, że po prostu elementy nie pasują. I tak samo próbowałem w tamtej wiertarce wymienić głowicę na, na taką bardziej standardową, ale to widać, że one po prostu nie pasują. I, i, i trzeba mieć taką głowicę z takim czymś. To też się nie da wymienić. Natomiast te dwie możliwe, że, że byłyby wymienne. Jeśli na nich się spojrzeć. Chociaż nie, bo ta ma dłuższą jakby tą, tą tuleję. Więc też nie są kompatybilne. To jest problem właśnie z tymi, z tymi narzędziami. Dlaczego ich nie robią jakoś tak, żeby to można było powymieniać sobie? Bo każdy musi zrobić taką część, żeby nie można było przełożyć do drugiej. Wkurzające.